Szanowni Państwo, Panie Wojewodo, zaproszeni goście. Jest mi niezmiernie miło gościć Państwa w dniu dzisiejszym na dziedzińcu naszego pięknego królewskiego miasta, pięknego królewskiego zamku. Pełnienie roli gospodarza tegorocznej gali Nagrody Gospodarczej Wojewody Łódzkiego to wielki zaszczyt dla naszego miasta. Pragnę podkreślić, iż znajdujemy się w miejscu, które było świadkiem wielu ważnych dla Rzeczypospolitej Polskiej wydarzeń. Zamek Królewski przed wiekami stanowił miejsce pobytu królów. Najczęściej w Łęczyckim Zamku przebywali Władysław Jagiełło i Kazimierz Jagiellończyk. Źródła mówią, że właśnie tutaj w 1409 roku założyciel dynastii Jagiellonów podjął decyzję o wojnie z zakonem krzyżackim. Rok później pod Łęczycą gromadziły się chorągwie ziemi łęczyckiej i sieradzkiej, które to pierwsze startowały w boju z Krzyżakami. Cieszę się, że dziś zamek jest miejscem spotkania tak znamienitych gości, wśród których znajdują się przedstawiciele firm przyczyniających się do rozwoju i unowocześnienia gospodarki województwa łódzkiego. Dziś oczy całego regionu zwrócone są na nasze królewskie miasto Łęczyce, które posiada ogromny potencjał rozwoju. To 14-tysięczne miasto położone jest w geograficznym centrum Polski, w bliskim sąsiedztwie głównych szlaków komunikacyjnych autostrad A1 i A2. Posiada jedną z pierwszych podstref łódzkiej specjalnej strefy ekonomicznej, na terenie której do dziś działa wiele zakładów produkcyjnych, które to zakłady zatrudniają rzesze Łęczycan, ale nie tylko Łęczycan, również z okolicznych gmin ludności bardzo dużo pracuje w tych zakładach. Pragnę Państwu powiedzieć taką ciekawostkę, że ponad 1500 osób fizycznych w naszym mieście prowadzi działalność gospodarczą. To jest prawie 10%, ponad 10%. Także widzicie Państwo, jesteśmy bardzo przedsiębiorczym miastem. W ramach autopromocji pragnę również zauważyć, że bogactwo historyczno-kulturowe występujące na obszarze Łęczycy oraz najbliższej okolicy, a także sąsiedztwo gmin nastawionych na produkcję warzywniczą warunkują dynamiczny rozwój naszego miasta. Łęczyca też jest jednym z nielicznych miast posiadających w samym centrum miasta kilkanaście hektarów terenów, które stanowią idealną lokalizację dla centrum rekreacyjno-turystycznego, gdzie przyjeżdżający mogliby wypocząć, a przy okazji zwiedzić zabytki naszego pięknego królewskiego miasta i okolic. Łęczyca posiada także również ogromny potencjał w postaci wielu wykształconych Łęczycan, którzy chcieliby tutaj pracować w świetnie prosperujących firmach.
Jeżeli spojrzymy na nasze królewskie miasto pod kątem sąsiedztwa z otaczającymi je gminami wiejskimi, spostrzeżemy, że nasze miasto to wymarzone miejsce na prowadzenie działalności związanej z przetwórstwem owocowo-warzywnym, a skup i przetwarzanie owoców oraz warzyw pochodzących z innowacyjnie zarządzanych gospodarstw rolnych, gospodarstw rodzinnych. Trzeba to podkreślić, bo tutaj w Łęczycy, w gminie Łęczyca i w okolicznych gminach takie gospodarstwa właśnie prosperują, gospodarstwa rodzinne. I one gwarantowałyby rozwój tego miasta właśnie pod kątem owocowo-przetwórczym. Na zakończenie chciałabym Państwa bardzo serdecznie zachęcić, abyście pomyśleli ciepło o naszym mieście, jeżeli będziecie chcieli rozwijać dalej swoją działalność w postaci budowania nowych ośrodków swoich firm. W naszym mieście znajdziecie Państwo na pewno wiele przyjaznych dusz, które pomogą Państwu przebrnąć przez gąszcz, może już nie gąszcz, ale jeszcze wiele unormowań, z którymi będziecie się musieli Państwo spotkać. Jeżeli nie jest Wam straszny diabeł Boruta, to zapraszam do nas, do Łęczycy. Życzę Państwu miłego wieczoru.